Ja sobie powieszę kartkę na drzwiach, sorry, gram w C S A.
Dobra, dobra.
<laughs> Ale na drzwi- ale na drzwiach.
Choć mówię, mo- moi sąsiedzi, ja jestem na sto procent, to nie myślą, że ja napierdalam Maję, bo jak ja tutaj gram sobie w FIFA, to lecą takie wyzwiska. Ty ci, ty to zniszczyłaś mi życie.
<laughs>
No dobra, nie chcecie tego overpassa, to nie grajmy, no.
Kurwa, tak będziemy grać Miraża, więc ci chodzi, no.
<laughs>
Znaczy chuja, kurwa, Inferno tutaj mi je, jakbyś...
<laughs>
Ja muszę sobie...
Jakie Inferno ci Mirage będzie? Jak chuj. No mówiłem, kurwa, mida.
A.
Oh yeah.
Kurwa.
Fajny strzał za ścianą.
Fajny, fajny strzał.
dwanaście. Przepraszam, no mówiłem, że będą krzyki. Ostrzegałem.
<laughs>
Ja. O Boże.
Teraz wyjdzie zwierzę.
Przepraszam.
Palony jeden.
O.
Go widziałem. Zlał mi się ze smoku.
Ale trochę właśnie tak, tak patrzyłem, kurwa, to ten refleks serio.
A ty, Krzysiu, dalej na padzie, na padzie dalej grasz?
Tak.
A czekaj, a bo ty się na myszce grało w C S A.
To nie. Broń jest tu.
Bo
Plecy są, Filipek.
Z tyłu tutaj w...
No, no spokojnie, teraz grałem pierwszego fulla, więc to ja wyciągam apkę.
Teraz gramy fulla.
Ja wyciągam apkę bez kevlara, więc już się nie mają szans.
Okej. Dobra. Dobra.
To jest moja tajna broń. Idę na mida.
Potwierdzamy. Dlaczego? To ja nie kupuję w takim razie.
dwieście czterdzieści dwa kile na apce, nie są małe liczby.
To ja tylko z pięć siedem biorę, albo Digla.
A few moments later.
No ale szkoda, że gramy na odpaleńca.
Nie.
Szkoda, bo mogła być fajna
<laughs>
No.
gierka.
Owszem, to...
Krzysiu, proszę cię.
No zawsze się kurwa Krzysiu jakaś trafi, nie?
Zawsze ten jeden ancymon się znajdzie.
Zawsze ten jeden, no.
Ej, dobra, ej, mogę iść na środek, ja pójdę na środek.
Zawsze jest ten jeden w naszych grach, no.
Jest dalej, przy tikecie jest.
Ładnie.
Tak?
Jeden mid jest, jeden mid. Dobra, ja wychylę, ja wychylę.
Ale jestem upośledzony, no.
Nie no, nie ma go.
Nie ma go.
Ja, ja mam chyba, ja mam defa.
Co tam
It was at this moment he knew.
Nie mamy defa, co?
He fucked up.
A to nie jest tak?
Aha.
Chyba nie. Oni na B zalądowali, tak by the way.
<laughs>
Wiem, coś nie idzie w tej grze.
Really?
Ale jestem trzeci w kulach, więc...
Trzeba było tak od początku mówić, a nie teraz.
Konektor już wszedł. Konektor ci wszedł.
To nie da, no.
Krzysiu, konektor.
Ale co, idą midem?
Dżungla, dżungla jest. Ja pierdolę.
Dżungla wszedł, dżungla wszedł.
Panie. O, kolejny.
<coughs> No za to kurwa Krzysiu, no.
A. No nie pierdolę. Jaki kurwa pale...
Chciałem, wiesz, ninja, no.
Jaki kurwa palony, no co za śmieć.
Ninja zrobić.
Ja bym go
No ale chłop
Nie no, na spocuchów.
zgłosił pro...
Dobra.
banie sprzedał.
Na
Ja bym go...
Cztery banie
Dobra.
spocuchów gramy.
smoka sprzedał w tej.
osiemdziesiąt cztery w jednym dostał, co za...
Spocuchów gramy, bo widzę, że ten pierwszy ma cztery tysiące godzin, nie?
O Boże. Ale tu jest kino. Jezus Maria. Trzech jest na topie.
On skręcił się tu.
Masz, masz chłopa.
No i jak on wyskakuje w tym?
Dobrze, zajebiście.
No weź przestań, no bez jaj.
Jeszcze jeden top mid jest.
Ale jeszcze jeden, nie?
Nie. A może być, że to był ten gram.
Ale to nie był ten od rampy?
Pałac, pałac.
Był, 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 bo on był
Defuzuj już.
Pałac.
No i...
Weź tą A.
Zabiłem go. A to ty go zabiłeś.
<laughs>
To kur... luźno. Weź tą mawkę, no.
Ale jednego zabiłem z awki.
Dobrze, jedna runda wygrana, honorowa, najważniejsze. <laughs> Defuzuj, ja już wiem, jakby się to skończyło, jakbym defował, by <laughs> im nie za***ał Krzysia, no.
Dobra, jak już się bawimy, to idę z diglem na mida.
Ale
Nie no, kup normalny broń, no.
ja idę z awką na mida.
Oh shit. Here we go again.
Za późno.
Dzięki, dzięki, dzięki temu, że, że tego, że on się skupił na mnie. O kurwa, zablokowałem się.
<laughs> Rę-
Jest.
Patera, patera.
nadgarstki powyginane będą.
Patera.
Co?
No ja, ale jak to jest możliwe?
Dostałeś w miejscu, no.
Jak dał.
Strzeliłeś z takim opóźnieniem, jak, jak nie wiem, no.
Stary, stary, dostałem banie w sk- ale chłop
Miał siedemdziesiąt lat, no.
Jak skocz?
skoczył i dostałem banie, no.
On się wychylił.
Odpalony jest jak no w skoku mi k***ł.
Jakim skok? Czekam na was.
Jest short.
O Jezu.
Jak on nie padł? Albo wytyfuj.
Jest okno. Edward.
No ja pierdolę.
Edward, Edward ostatni. Tu właśnie, no.
Nice. Uuu. Tak jest.
Brawo!
Brawo, masz. Borys, kurwa, profesor.
Ja cały czas nagrywam, chłopie.
Kur.
Klipuj to.
Druga honorowa.
Odpalony.
Na poceni są jak śmieci, no.
Jaki jest, jaki jest wynik?
No, dwa osiem.
A.
Się droga, a nie cel.
Dobra, skracza, skracamy ich rampą w ostatniej.
osiemdziesiąt pięć wcześniej.
Wyjście.
Nie spodziewałem się tego.
<clears throat> Co ty za gra dwa dziewięć. Ja pierdolę.
No nie no, trafiliśmy.
Nikt z nami takiej gry nie zagrał.
Nie no, trafiliśmy k***a, dobrych typów, no to trzeba przyznać.
Na odpaleńcu, to są
Nie są kurwa
Dobra, e,
odpaleni.
dobrzy.
okno jest. Na A jest paka.
Gdzie wy biegacie? Aha, kurwa, no. No ludzie, no.
Ja pierdolę, minus dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ścianie.
O kurwa. O kurwa. Na skróty. Na skróty.
Na skróty.
Oboj, obojczyk wyrwany.
<laughs>
No trudno.
Good enough, kurwa. Goście chyba myślą, że są esportowym kurwa dream mają i że teraz kwalifikacje do Majora grają.
Jezus Maria, jaka to jest zabawa.
Idziemy na B i się wypierdolimy, nie?
Dobra, obiegówka, nie, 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 obiegówka, no.
Tajemna taktyka.
Obiegów.
Ja sobie odpaliłem, żeby nie było obiegówki.
No dobra, no to granaty do okna, dołem.
Amen.
Tak, tak, tak.
Dobra.
Do A. Wpadamy jak kurwy.
Dobra, a zróbmy e, rozszerzoną obiegówkę i dwa okrążenia.
Ja myślę, że my nie przeżyjemy tej pierwszej.
<laughs> Na razie wszyscy żyjemy. Jeszcze jeden, jeszcze jedno takie kółko. Dawaj, jeszcze jeden.
On się nie spodziewał. Kto tam został?
Jeszcze,
Borys.
Bary.
jeszcze jedno kółko. Znowu, znowu w piwnie, znowu w piwnie i na, znowu w piwnie i na.
Dobra, ale
Jeden.
Kurwa się na A.
może tak do, do końca, do skutku.
<laughs>
Lader. W laderze jest. Lader i okno.
Dobra, to jeszcze jedno kółko.
Nie, dobra, bo już jest minuta, dawaj.
Lader.
Dobra, chodźcie na, chodźcie na, chodźcie na.
E, zmylę ich.
<laughs> No dobrze, coś może iść na zmyłkę.
Lader i okno.
Nie wiedzą, co się dzieje.
Ja mam siedem, więc ja wychylam się pierwszy na mięso armatnie.
Plantuj, plantuj, Adam.
Idź plantuj, idź plantuj.
E, Konek padł.
O Boże, nie. Adam, Adam, nie idź tu. Adam.
Jak mi, dobra, Wisa do reportu. Wisa, report.
C T, C T ostatni. Na, na chujowo, na pałac.
C T ostatni.
A jak paka?
Nie ma pewnie defuza.
Chujowo jest.
Po lewej, po lewej. Po lewej paka. Dobrze.
Brawo.
S?
No i, i, i też nie powie, że obiegówka nie działa.
Nie wiedzieli, co się dzieje.
No jak...
A, sam nie wiedziałem.
Teraz trzeba ich wycz- wyczekać, oni skrócą. To są, to są takie, oni psychę już mają nisko.
Tych.
Oni muszą pokazać, że są lepsi, a my im pokażemy.
Dobra.
Patrzcie, chodźcie wszyscy pod A, wszyscy pod A, skrócą rampę, sto procent, kurwa.
Psycha nisko.
To jest, chodź wszyscy pod
To idę
Mają dziesięć
A.
aparty.
trzy, ale psychę nisko.
Czekamy, kurwa, na rampie. Oni nie mają psychy, nie mają psychy. Psychę nisko mają, patrz.
No są.
No, smok wszedł.
No. I co jest?
Ty, patrzcie plecy. <laughs> Patrzcie plecy, bo jeden na, na pewno musi skrócić. No nie wierzę, kurwa.
No.
No jest jeden. No i nawet rzucamy.
Czy idziemy na B?
Wychodzimy.
Drewno, na drewno.
No dawaj tam, kurwa. Ja
Od was trzecim flashem dostaję.
Plus jeden.
Schody, schody.
Nic nie widziałem.
Schody ma mało. Plecy. Kurwa, kto mnie poruszył?
Na tikecie, na tikecie i plecy.
Tutaj.
Rzucałem granat, no.
Nie no, ja byłem kurwa non stop oślepiony, no.
Kuksaniec we swoich.
Dobra, ja, ja czekaj, czat. Błyskowy, błyskowy, dobra. <laughs> Ninja domowy people jump.
A co ty chcesz? A
No ja rzucałem w pierwsze tempo.
czego ty oczekujesz?
Dobra, wchodzimy B, czy obiegówkę robimy?
Dobra, B pierwsze tempo.
O kurwa, bania.
No pierdolę, no oczywiście ta pierdolona broń tak slowuje.
<laughs> Kuchnia, kuchnia. Kuchnia, kuchnia.
Czarodziej, kurwa.
No, po lewej, po lewej masz. Kuchnia.
To się z kuchni, no kurwa.
Nie!
No.
Ale tutaj na B się, no tak, tu jeszcze jeden.
Jaki taniec, kurwa.
Ja mówię głuchy, no kurwa. Głuchy jest.
No bo niepełnosprawny.
No bo w tym smoku był jeszcze jeden.
E, puszuję, puszuję, puszuję. Dolny zszedł.
Dolny zszedł, jest dwa na...
A jeszcze jeden zszedł do.
Jest jeszcze, tam jeszcze jest konekcie.
Tak nie ma.
Chłopaki. Gramy nexta. Gramy nexta, to mega fajnie.
Nie no, dostaliśmy po prostu spoceńców, kurwa, na drużynę sport.
Jak jest tak zabawnie, to ja mogę przegrywać.
No trafiliśmy na esportową drużynę, to też unlucky. Ja mam w tej grze może z tysiąc osiemset godzin, typ ma cztery koła, kurwa.